Grzegorz Rossa. Ciężkie czasy dla agentów. Część trzydziesta czwarta. Dalszy ciąg podrozdziału jedenastego. Po rozpadzie Z S R R Moskowia kontynuowała posługiwanie się terroryzmem i rozwijała go twórczo. Ze znalezionych w Bagdadzie tajnych dokumentów wyłonił się obraz ścisłego sojuszu Putina z Husajnem. Nie ograniczał się tylko do sprzedaży uzbrojenia i pomocy dyplomatycznej. Rosjanie systematycznie dzielili się z Irakiem tajemnicami wywiadowczymi i szkolili agentów irackiej bezpieki jeszcze na parę miesięcy przed inwazją U S A. Agenci budzącej postrach tajnej policji Mukhabarat po szkoleniu w Moskwie dostawali nawet dyplomy z dwugłowym rosyjskim orłem. Rosjanie przekazywali Saddamowi listę potencjalnych zabójców, których można wykorzystać do ataków na cele na Zachodzie, oraz pomagali agentom irackim załatwiać papiery. Wśród znalezionych dokumentów irackiej bezpieki były nawet kartki świąteczne, jakie przesyłali sobie szefowie wywiadów Iraku i Rosji. Wszystkich innowacji tutaj wymienić nie sposób, warto jednak wspomnieć o Czarnej Wdowie. Czarna Wdowa jest kobietą mahometańską, bojowniczką lub terrorystką. Kiedy najwybitniejsi światowej sławy specjaliści od terroryzmu mahometańskiego dowiedzieli się, że na Bliskim Wschodzie w samobójczych mahometańskich zamachach terrorystycznych biorą udział kobiety, to powypadały im na podłogę sztuczne szczęki z ust rozdziawionych w bezbrzeżnym zdumieniu. Dotąd w swoich publikacjach dowodzili, że w mahometańskich zamachach terrorystycznych kobiety udziału brać nie mogą z przyczyn podstawowych, tym większa zasługa Moskowii. Pierwsze czarne wdowy Moskowia wyprodukowała w Czeczenii. Jak się robi czarną wdowę? Lekko, łatwo i przyjemnie. Aby zrobić czarną wdowę, należy złapać czeczeńską rodzinę z matką w średnim wieku i wsadzić ją do tak zwanego obozu filtracyjnego, czyli przekładając na ludzki katowni i miejsca kaźni. Każdego miesiąca w Czeczenii przepada bez wieści sto kilkadziesiąt osób wyciąganych nocą z domów przez zamaskowanych bandytów w rosyjskich mundurach. Żaden z tych ludzi już nigdy nie powraca. Wszystkich należy zamordować, za wyjątkiem matki. Matkę należy wypuścić. Nie od razu. Przed wypuszczeniem należy ją zgwałcić zbiorowo i wielokrotnie. Mordować należy na oczach matki, też nie od razu, lecz po torturach, długich, wyrafinowanych i z efektami specjalnymi. Po torturowanych ma być widać, że cierpią i to bardzo.
Gdziekolwiek stacjonowali i odeszli, tam znajdujemy masowe groby ich żołnierzy i Czeczeńców zatrzymanych na posterunkach i pomordowanych, mówił Szamil. W takim traktowaniu przez Moskowię Czeczeńców, których Moskowia traktuje jak swoje raby, nie ma niczego dziwnego, zważywszy, że Moskowia bardzo podobnie traktuje cudzoziemców. siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku około godziny czwartej do domu w Nowych Atagach, w którym mieszkał personel medyczny szpitala, wtargnęła grupa napastników. Według świadków było ich dziesięciu i byli zamaskowani. Otworzyli gwałtowny ogień z broni automatycznej do śpiących ludzi, a potem opuścili budynek i miejscowość. Zginęło sześć osób, technik budowlany z Holandii oraz pięć pielęgniarek z Hiszpanii, Kanady, Norwegii i Nowej Zelandii. Wszyscy pracowali w miejscowym szpitalu uruchomionym przez Międzynarodowy Czerwony Krzyż ledwie trzy i pół miesiąca wcześniej. Efekt polityczny był dla Rosji korzystny, natomiast uderzał w wizerunek Czeczeńskiej Republiki Iczkerii, która dopiero co wywalczyła sobie niezależność od Moskwy. Ledwie kilka miesięcy wcześniej zawarto rozejm, prowadzone były też rozmowy ostatecznie określające relacje Moskwa-Grozny. W następnych kilku latach na terenie podległym czeczeńskim władzom bardzo często dochodziło do ataków przemocy przeciwko cudzoziemcom, porwania, zabójstwa. W wielu przypadkach okazywało się, że to rosyjskie prowokacje, działania dywersyjne służb rosyjskich destabilizujące sytuację w republice. Warto też pamiętać o symbolicznym wymiarze miejsca zbrodni. Nowe Atagi leżą zaledwie siedemnaście kilometrów od Groznego, a więc do masakry wolontariuszy Międzynarodowego Czerwonego Krzyża doszło pod samym nosem władz Iczkerii. To w Nowych Atagach doszło też do pierwszej rundy rozmów rosyjsko-czeczeńskich, które doprowadziły ostatecznie do rozejmu. Po czymś takim większość kobiet popada w szaleństwo i nie ma z nich żadnego pożytku. Ale nie wszystkie. Skąd wiadomo, która kobieta oszaleje, a która nie, czyli jak poznać, której kobiety rodzinę złapać? Ta wiedza nie jest do niczego potrzebna. Wiadomo, jaka część kobiet wariuje, a jaka nie. Dlatego należy złapać tyle rodzin czeczeńskich, żeby z tego wyszło tyle nieoszalałych kobiet, ile trzeba. Nie można wiedzieć, co czuje kobieta, która straciła swoje dzieci i innych bliskich w tak bestialski sposób, ale można przeanalizować determinanty, które prowadzą do zostania czarną wdową. Kobieta ma poczucie przegranego życia.
Do śmierci pozostanie sama. W kulturze mahometańskiej prawdopodobieństwo ponownego zamążpójścia i urodzenia nowych dzieci jest bardzo małe. Zresztą jest w wieku po lub bliskim klimakterium. Jeżeli skupi się tylko na przeżyciu, codziennie będzie rozpamiętywała niewiarygodną kaźń swoich dzieci. Aby choć trochę złagodzić ból, musi zająć się czymś innym, czymś konkretnym, czymś wymagającym dużego zaangażowania i poświęcenia. Dla takiej kobiety ofiara własnego życia nie jest niczym szczególnym, a poza tym może się zemścić na oprawcach i katach swoich dzieci. W Czeczenii czarne wdowy zostawały strzelcami wyborowymi, na Bliskim Wschodzie samobójczymi zamachowcami. Moskowii udało się przełamać tabu mahometańskie. Pomimo zdradzenia Iraku, swojego byłego sprzymierzeńca, Moskowia nie opowiedziała się po żadnej ze stron drugiej wojny w Zatoce. Przeciwnie, przyznała sobie pozycję neutralną oraz mediatora i ją umocniła. Gdyby sytuacja w Iraku stała się taka jak w Republice Wietnamu, pomoc Moskowii w jej opanowaniu mogłaby być cenna i Moskowia mogłaby za nią otrzymać gratyfikację. Ale wypadki w Iraku potoczyły się inaczej. U S A znalazły skuteczne sposoby na zwalczanie terroryzmu, utrzymanie spójności terytorialnej Iraku i wzmocnienie irackiego reżimu posthusajnowskiego. Sytuacja w Iraku była jeszcze bardzo daleko od wyklarowania się, kiedy Moskowia po raz kolejny zajęła się Iranem. Dostarcza Iranowi broń, zwłaszcza technologie, urządzenia i materiały do rozwoju energetyki jądrowej, cywilnej oraz do skonstruowania broni jądrowej, technologie do środków przenoszenia głowic bojowych, systemy obrony przeciwlotniczej et cetera. Tymi dostawami Moskowia bardzo zaognia sytuację polityczną w rejonie. Jednocześnie Moskowia nasiliła działalność agentury wpływu. Iran jest coraz bliższy skonstruowania broni jądrowej. Jednocześnie od czasu do czasu przeprowadza udaną próbę z rakietą o coraz większym zasięgu zdolną do przenoszenia głowicy jądrowej. To wywołuje zaniepokojenie innych państw, zwłaszcza Izraela i U S A. Agentura wpływu Moskowii uniemożliwia tym państwom zajęcie się prawdziwą przyczyną zaognienia sytuacji, czyli dostawami Moskowii, i zmusza do zajmowania się Iranem, który w tej relacji zależności jest stroną bierną. Wpływ Iranu na zaognienie sytuacji zależy całkowicie od dostaw Moskowii. Rosyjska gra na dwa fronty. W ceremonii otwarcia elektrowni jądrowej w Buszerze oprócz irańskich dygnitarzy wzięli udział minister energetyki Rosji i szef Rosyjskiej Agencji Energii Atomowej, którzy pogratulowali Teheranowi sukcesu. Moskwa jest głównym międzynarodowym partnerem irańskiego programu atomowego. Bez jej pomocy uruchomienie elektrowni nie byłoby możliwe.
Finalizacja projektu wpłynęła na poprawę relacji dyplomatycznych między Teheranem a Moskwą, napiętych w ostatnich miesiącach właśnie z powodu opóźnień prac w Buszerze. Pierwotnie elektrownia miała ruszyć już na początku roku. W październiku dwa tysiące dziesiątego roku Iran zaczął wypełniać paliwem rdzeń jej reaktora. Jednakże w lutym musiał go opróżnić z powodu awarii. Wstrzymało to pracę na kilka miesięcy. Przez pewien czas istniała nawet groźba, że trzeba będzie wymieniać cały rdzeń. W maju reaktor ponownie napełniono paliwem. Teheran zapowiedział wówczas, że elektrownia ruszy już w sierpniu. W lecie termin ten jednak znowu przełożono. Wywołało to irytację władz irańskich. Za niepowodzenia publicznie obwinili oni Moskwę. Rosja, wbrew Zachodowi, dostarcza paliwo i technologie nuklearne dla Teheranu. Czyni to jednak opieszale i nieregularnie. Stale podnosi koszty budowy elektrowni, które przekroczyły dwukrotność początkowych szacunków. Planowana od ponad trzydziestu lat instalacja miała działać już na początku dekady. Rosjanie w sprawie irańskiego atomu zręcznie rozgrywają obie strony. Łudzą Zachód, że pomogą mu zablokować nuklearne ambicje ajatollahów. Zarazem umożliwiają Irańczykom dalsze postępy prac, tak jednak, by wycisnąć z nich jak najwięcej pieniędzy. W sierpniu rozzłoszczeni na Moskwę irańscy politycy zapowiedzieli, że w przyszłości Teheran zbuduje kolejne elektrownie atomowe bez pomocy Rosji. Teraz jednak po uruchomieniu reaktora w Buszerze nastąpiła ożywiona akcja dyplomatyczna, by załagodzić stosunki. Moskwie nie chodzi ani o wypromowanie swojego konkurenta jądrowego, ani o to, żeby wojna przeciwko Iranowi wybuchła, bo w odróżnieniu od drugiej wojny w Zatoce na wojnie przeciwko Iranowi niczego by nie zyskała. Moskwie chodzi o czym większe nastraszenie Iranu, doprowadzenie w rejonie sytuacji politycznej na krawędź wybuchu wojny, żeby Iran w pełni sobie uświadomił realność zagrożenia jego bytu państwowego, żeby był skłonny do ustępstw i hojny. Kiedy w Iranie, państwie Izraela, U S A większość będzie przekonana, że wybuch wojny będzie nieunikniony, że wyczerpali wszelkie swoje możliwości zapobieżenia wojnie, że będzie krwawa, niepotrzebna jatka, na której wszyscy stracą, a nikt nie zyska, wtedy jak deus ex machina w sposób półcudowny pojawi się Moskowia z realną ofertą pokojową. Dzięki Moskowii nie będzie wojny, której nikt nie chciał, a której nikt nie był w stanie zapobiec. Wszyscy odetchną z ulgą i poskromią węża w kieszeni. Za tak wielkie zasługi Moskowia będzie chciała bardzo wiele, bo czymże jest korytarz eksterytorialny na granicy iracko-irańskiej.
Wielu polityków amerykańskich wzywa do militarnego uderzenia na Iran, a Rosja wraca do pozycji ważnego uczestnika rozgrywki o pokój na świecie i co za tym idzie, odzyskuje prawo do kontrolowania bliskiej zagranicy.